Witam Ciebie, Panie Boże, na naszym kolejnym spotkaniu. Witam Was, kochani. Panie Boże, Ty w całej swojej chwale stworzyłeś niebiosa, ziemię i morze. Napełniłeś ziemię wszystkim, co jest niezbędne do życia w dostatku i radości. Ziemia jest moim domem, w którym mnie umocniłeś po to, aby zmieniać moje własne życie, ale także innych. Jesteś wspaniałym Bogiem i Stworzycielem. Gdy wschodzi słońce i ogrzewa moją twarz, uświadamiam sobie, że jestem Ci wdzięczny, Ojcze, za miłość, którą tak hojnie wylewasz na mnie, za błogosławieństwa, którymi mnie codziennie obdarzasz. Pomóż mi, Boże, pamiętać o prostych rzeczach i cieszyć się nimi. Dziękuję Tobie, Boże, za piękno Twojego stworzenia, które mnie otacza, za miłość, która rozlewa się w moim sercu, za możliwość, by kochać, żyć i śmiać się, za Ducha Świętego żyjącego i działającego we mnie i przeze mnie. Dziękuję Ci, Tato, że zesłałeś Twojego ukochanego Syna jako ofiarę dla mnie, za wszystkie moje grzechy i zaniedbania. Dziękuję Ci za to, że żyję w Chrystusie, za Jego krew, która została przelana, abym żył w dostatku. Proszę, Panie Boże, abyś po raz kolejny czuwał nad nami w naszych rozważaniach Twojego Słowa. Jezus, najwyższe imię, nasz Zbawiciel, Książę pokoju, Emanuel, Bóg jest z nami, Odkupiciel, Słowo żywota. Święty Bóg, Mesjasz prawdziwy, jedyny Ojca Syn, umiłowany, zgładził grzech, baranek na wieki, Królów Król, Panów Pan. Święty Bóg, Mesjasz prawdziwy, jedyny Ojca Syn, umiłowany, Gładził grzech, baranek na wieki, Królów Król, Panów Pan. Jezus, najwyższe imię, nasz Zbawiciel, Książę pokoju, Emanuel, Bóg jest z nami, Odkupiciel, Słowo żywota. Święty Bóg, Mesjasz prawdziwy, jedyny Ojca Syn, umiłowany, zgładził grzech, baranek na wieki, Królów Król, Panów Pan. Święty Bóg, Mesjasz prawdziwy, jedyny Ojca Syn, umiłowany, zgładził grzech, baranek na wieki, Królów Król, Panów Pan.
Dzieje apostolskie, rozdział 14. W Ikonium również weszli do synagogi żydowskiej i mówili tak, że uwierzyła wielka liczba Żydów i Greków, lecz Żydzi, którzy nie uwierzyli, podburzyli i rozjątrzyli serca pogan przeciwko braciom. I byli tam przez długi czas, odważnie mówiąc Panu, który dawał świadectwo swojej łaski, sprawiając, że przez ich ręce dokonywały się znaki i cuda. I mieszkańcy miasta podzielili się, jedni byli z Żydami, a drudzy z apostołami. Kiedy jednak wszczął się rozruch zarówno wśród pogan, jak i Żydów wraz z przełożonymi i chcieli ich znieważyć i ukamieniować, dowiedzieli się o tym i uciekli do miast Likaonii, do Listry i Derbe oraz w ich okolice. I tam głosili Ewangelię. A w Listrze był pewien człowiek o bezwładnych nogach, chromy już w łonie swej matki i nigdy nie chodził. Słuchał on przemawiającego Pawła, który przyglądając mu się uważnie i widząc, że ma wiarę, aby zostać uzdrowionym, powiedział donośnym głosem: wstań prosto na nogach, a on się zerwał i zaczął chodzić. A ludzie, widząc, co uczynił Paweł, zaczęli wołać po likaońsku: bogowie przybrali postać ludzi i zstąpili do nas.
I nazwali Barnabę Jowiszem, a Pawła Merkurego, ponieważ on był głównym mówcą. Wtedy kapłan ze świątyni Jowisza, która była przed miastem, przyprowadził do wrót woły i wieńce i razem z ludem chciał złożyć ofiarę. Gdy usłyszeli o tym apostołowie Barnaba i Paweł, rozdali swoje szaty i wpadli między tłum, wołając: Ludzie, co robicie? My też jesteśmy ludźmi, podlegamy tym samym doznaniom, co wy. Głosimy wam, abyście się odwrócili od